Das ist eine sehr große Herausforderung, dass Sie mir diese Frage stellen, weil Sie sehen selber an den Projektbesichtigungen, die wir auch heute haben, dass Interreg den großen Vorteil hat, sehr vielseitig zu sein.
Widać po dzisiejszym programie naszej podróży studyjnej, jak różne są to projekty, które wspieramy. Nie koncentrujemy się tylko na jednym obszarze. Zatem powinniśmy mówić o tych różnych obszarach, o różnorodności, o tym, jaka wartość dodana dzięki tym projektom powstaje.
Wir sind nicht konzentriert auf ein bestimmtes Thema, sondern wir haben verschiedene Förderbereiche und in dem kommt es vor allen Dingen darauf an, dass wir mit den Projekten gemeinsam mit unseren Nachbarn einen Mehrwert schaffen.
Jak widzimy w tym ogrodzie różanym, jednym z takich obszarów jest kultura i przyroda oraz jej wykorzystanie w turystyce. Ponadto poświęcamy uwagę transgranicznej służbie zdrowia, projektom realizowanym w tym zakresie.
Und insofern würde ich lieber als einzelne Projekte hervorzuheben, kurz was dazu sagen, welche Bereiche wir bespielen, die sehr interessant sind.
Tworzymy też na przykład tandemy policjantów, którzy wspólnie pełnią służbę patrolową, ale także uczą się, rozszerzają swoje kompetencje.
Das ist zum Beispiel der Bereich der grenzüberschreitenden Gesundheitszusammenarbeit. Da sehen wir auch Zukunftsperspektiven.
Dużym zadaniem jest dla nas też Fundusz Małych Projektów.
Aber wir und ähm, auch junge Menschen sich treffen können, gemeinsame Sprachkurse, der Bildungsbereich ist für uns auch sehr wichtig.
Jest on ważny, ponieważ zbliża ludzi, szczególnie tych młodych, którzy mogą uczestniczyć we wspólnych projektach kulturalnych i sportowych.
Also Sie sehen, man weiß gar nicht, wo man anfangen und aufhören soll.
W tym kontekście ważna jest również współpraca edukacyjna.
Współpraca polsko-niemiecka przy, w miastach przygranicznym Gubin-Guben odbywała się już od dłuższego czasu. Ona trwała o wiele wcześniej niż, niż powstał dzisiejszy projekt tutaj Patrol Polsko-Niemiecki. Tylko ona odbywała się na zasadzie tylko wspólnych patroli. Te patrole odbywały się dwa, cztery razy w miesiącu. I tak właśnie z kolegami, z kolegami ze stroną niemiecką siedliśmy i zaczęliśmy rozmawiać, czy to po prostu jest wystarczająco, czy to powoduje, że nasze potrzeby wspólne, potrzeby mieszkańców miasta Gubin-Guben są wystarczające i, i spełnia ich oczekiwania. Doszliśmy do porozumienia tutaj, że, że fajnie by było i z korzyścią na pewno dla mieszkańców obu miast stworzyć po prostu coś więcej, tak? No i tym efektem był właśnie powstanie tego naszego zespołu polsko-niemieckiego Gubin-Guben.
Tworzenie takiego projektu jest trudne. Trzeba wiele rzeczy objaśniać, opisywać na wielu stronach, ale jak już raz się to zrobi, to pisanie kolejnych nie jest trudne. Zależało nam na tym, żeby ten samochód był opisany w dwóch językach i był dostosowany do polskich i niemieckich wymogów.
Wir freuen uns sehr, dass es mit dem Interreg-Programm weitergehen wird für eine weitere Förderperiode und dass es uns auch gelungen ist, zumindest ausreichend Mittel für gute Projekte wieder von der Europäischen Kommission zugesagt zu bekommen.
Cieszymy się bardzo, że program Interreg będzie kontynuowany, że udało nam się zdobyć środki Komisji Europejskiej na jego kolejną edycję. Niestety będzie tych funduszy troszkę mniej niż w aktualnej edycji, dlatego ograniczymy projekty budowlane, szczególnie w infrastrukturze drogowej.
Ähm, es wird allerdings ein bisschen weniger Geld geben als bisher, sodass wir an der Stelle der Bauprojekte, insbesondere im Verkehrsbereich, etwas weniger bis gar nichts werden machen können.
Za to chcemy postawić nowe akcenty, szczególnie na tak zwane zielone projekty, czyli dotyczące zmian klimatu. Zależy nam na tym, żeby przyciągnąć podmioty, które do tej pory nie były aktywne, a które mogą w zakresie ekologii wnieść nowe innowacje.
An anderer Stelle können wir dafür neue Schwerpunkte und Akzente setzen.
Jeśli chodzi o innowacje, to jest to zupełnie nowy obszar wsparcia i nie chodzi nam o jakieś duże projekty inwestycyjne, ale bardziej o skontaktowanie ze sobą podmiotów takich jak wyższe uczelnie, instytuty badawcze, aby mogły one ze sobą nawiązać kontakt i realizować innowacyjne projekty, na przykład w służbie zdrowia.
Das wird insbesondere in den Bereichen sein, in denen es um grüne Themen geht, um Klimawandelthemen. Da würden wir uns sehr freuen, wenn wir Akteure bewegen könnten. So kann zum Beispiel auch der Gesundheitsbereich sein. Da sehen wir ganz viel Innovationspotenzial. Und dafür sind wir ja hier gerade am wichtigen Ort, am Naemi-Wilke-Stift.
Stoimy właśnie przed szpitalem Naemi Wilkestift, który na pewno ma duży potencjał, po którym oczekujemy wielu interesujących propozycji.
Auch von daher erhoffen wir uns interessante Projektvorschläge für die Zukunft.